Biedny jestem sierota, ojca zmarłego syn. Tyś, bracie, dostał młyn, a ja dostałem kota. Dostałem kota w spadku i zginę w niedostatku.
Idź, Janusiu, ruszaj w drogę, zabieraj swego kota. Ja pomóc ci nie mogę, mnie czeka tu robota, wnet muszę czyścić żarna, a z ciebie koleś marna. Mnie nawet nie wypada mieć w domu darmozjada.
Idź sobie, jesteś nędzarz. Skoro mnie stąd wypędzasz, odchodzę z moim kotem.
Nie przychodź tu z powrotem.
Chodź, kocie, zróbmy radę. Zejdźmy nad rzeczułkę, wymoczmy w wodzie bułkę i zjemy ją na spółkę.
Miau, miau, za bułkę dzięki. Wystarczy kęs maleńki.
Ojej, po ludzku gada, to chyba maskarada!
Nie jestem zwykłym kotem. Wnet przekonasz się o tym. Gdy w buty się wystroję, nie zaznasz niedostatku.
Włóż, kocie, buty moje, kapelusz włóż na głowę.
O tak, wyglądasz znakomicie!
Twym wiernym będę sługą, przekona się niedługo o mym niezwykłym sprycie, zręczności i odwadze. Ruszamy, ja prowadzę.
Nie mam srebra ani złota, lecz nie pragnę w życiu zmian, bo kto ma własnego kota, ten jest całą gębą pan. Wszystko kot miał, miał, co za kot miał, miał, co za kot miał, miał, co za kot miał, miał, wszystko kot miał, miał, co za kot miał, miał, co za kot miał, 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 miał. Gdy się z kotem zaprzyjaźnię, już nie będę czuł się sam. Z przyjacielem żyć jest raźniej, raźniej czas popłynie nam. Wszystko kot miał, miał, co za kot miał, miał, co za kot miał, miał, co za kot miał, miał, wszystko kot miał, miał, co za kot miał, miał, co za kot miał, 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 miał.
Patrz, widzisz, kuropatwy! Ze cztery złapać muszę. Mam na nie sposób łatwy. Nakrywam kapeluszem. Hop, hop i złapałem w locie.
Cudownie! Brawo, kocie!
Nie jestem miś Puchatek, nie jestem byk Fernando, ja jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. Ja mruczę mruczando, mruczando, murmurando, ja jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. Za uchem noszę kwiatek i mruczę murmurando. Ja jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. Ja jestem sobie kot, kot w butach na dodatek. Miau, miau,
Miau, miau, miau, miau, miau, miau, miau. Duży tuman, kolasa jedzie ku nam.
To król wraz swym orszakiem. Idź, ukryj za krzakiem. Niech cię nie widzi świta. Mnie pewna myśl świta. Siedź cicho, słuchaj bacznie. Wnet się przygoda zacznie.
Jedzie król, jedzie król, władca lasów, łąk i pól. Jedzie król z koni czwórką, jedzie on, obie córki, a za nimi kur. Jedzie złota kur. Król jest dzisiaj nie w humorze, każdy batem dostać może. Król jest dzisiaj zły i srogi, uciekajcie ludzie z drogi. Jedzie król, jedzie król, władca lasów, łąk i pól. Jedzie król z koni czwórką, jedzie on, obie córki, a za nimi kur. Jedzie złota kur.
Uwaga! Z drogi śledzie, bo król z królewnami jedzie. Któż to na drodze staje? Kot w butach słowo daje.
Kot w butach? A to dziwy.
Czy aby jest prawdziwy?
Niech kot się zbliży do mnie, to sprawa osobista.
Spójrz, najjaśniejszy panie, kot w butach? Spójrzcie, królewny. Ja jestem Kokotando, mruczando, murmurando. Sługa możnego pana, barona Barabana. Na łowach panny Bruna. Przyszyła dar dla króla.
Wytworne masz maniery. Co? Kuropatwy cztery?
Niech kucharz na śniadanie udusi je śmietanie. Bądź zdrów, żegnamy. Czy już gotowe damy? Panowie też? Ruszamy.
Nudzi nam się! Nudzi im się? Księżniczki się nudzą? Że się nudzą? Księżniczki się nudzą?
Ojej, księżniczki się nudzą.
Księżniczki się nudzą. Co my teraz robimy?
To niech sobie pooglądają telewizję.
Nie! Nie! Witajcie w mojej kuchni. Szymon! Nie! Nie! Nie chcemy oglądać! Telewizja jest nudna!
Ojej, księżniczki nie chcą oglądać.
To niech sobie pomalują farbami. Nie! Nie chcemy malować! Malowanie jest nudne!
Ojej, księżniczki nie chcą malować.
To niech sobie potańczą.
Masz ten dar, to innym to daj. Taniec daje naturalny high. Rozkręcaj, touch the sky. Afro, bary, flary, swipe. Przyspiesza jak S, kolejny wers dla wszystkich b-boy i moich big S. To ukłon i gest, zaczął to James, a na level wyżej przeniósł Crazy Red. 28 lat wstecz, broken steps, scrap beat and easy.
Nie chcemy tańczyć! Taniec jest za trudny!
Ojej, księżniczki nie chcą tańczyć.
Już dosyć mam waszych fochów. Nie będziemy się zajmować takimi drobiazgami. Drobiazgami? Przecież nam się nudzi! To najważniejsza sprawa na świecie! Papo!
Co wy, królewny, zwariowałyście? Król ma się zajmować rozrywkami dla kapryśnych córek.
Nam się nudzi! Będziemy tak płakać i płakać, bo nudzi nam się! I dlatego jesteśmy nieszczęśliwe!
Królu, co narobiłeś? Teraz królewny płaczą. Nie płaczcie, królewny, zaraz coś wymyślimy.
Księżniczki lubią się stroić. Prawda, że lubicie się stroić?
To sprawa oczywista! O, ale dziś nie mamy co na siebie włożyć!
Ach, ale co? Nie mamy co na siebie włożyć! Może tę mufkę, a może świnkę, może pieluszkę, albo pierzynkę, może tę muszkę, tuzin pomponu i jedną śrubkę mieć dla fasonu. I jedną śrubkę mieć dla fasonu. Nie, nie, nie! Jak ja dziś wyglądam? Czy ja w tej szacie mogę się komuś spodobać?
Ależ pięknie, wybornie! Królewny wyglądają szalenie oryginalnie w tej szacie! Sam urok, sam czar!
Lustereczko, podejdź i pokaż, jak dziś wyglądamy. Lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy w świecie? Tyś królewno piękna, tyś królewno równie piękna.
Co?
Brawa! Oklaski! Dajcie królewnom oklaski!
Nasze królewny są najpiękniejsze na świecie.
Ale ja jestem najpiękniejsza.
I na co hesa taka? Do czego mi przemiana w barona Barabana?
Mój panie, miej do mnie zaufanie. Ja jestem Kokotango, Santo Urmurlando. Więc słuchaj mnie. Musimy biec na przełaj, łąkami za 2 mile, do Olsza z oficerem. A muszę wpierw na łące złapać ze dwa zające.
My jesteśmy zajączki dwa, nie boimy się nawet lwa. Nie straszy nam Myśliwski pies, bo zając odważny, odważny jest. My jesteśmy zajączki dwa, nie boimy się nawet lwa. Nie straszy nam myśliwski pies, bo zając odważny, odważny jest. My jesteśmy zajączki dwa, nie boimy się nawet lwa. Nie straszy nam myśliwski pies, bo zając odważny, odważny jest.
Uszu my tam już jest w tym kapeluszu.
Cóż ciebie mości, kocie.
Czy jeszcze dziwi to cię? Ja jestem kopytando, mruczando, murmurando.
Daleko jeszcze?
Tak.
Daleko jeszcze?
Raczej tak.
Daleko jeszcze?
Tak.
No to daleko czy nie?
Nie.
Serio?
Nie.
Lecz co to za wołanie? Kto tym razem przybył na wezwanie?
Shrek mnie zwoł. Ja też mam bajkę swą. Wprawdzie dzieci w kinie mnie poznały, ale na pewno pokochały.
Ja również jestem ulubieńcem wszystkich na ekranie. Shrek, zrób mi miejsce i nie patrz tak na mnie.
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kind of dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop coming. Fed to the rules and I hit the ground running. Didn't make sense not to live for fun. Your brain gets smart, but your head gets dumb. So much to do, so much to see. So what's wrong with taking
Shreku i ośle, zapraszamy w nasze progi. Czy wiecie, którędy do czarnoksiężnika?
Co do czarnoksiężnika, czy aby na pewno w ciemnym lesie siedzi. Czarami swymi straszy każdego.
Ja jestem kotutando, mruczando, murmurando, niczego się nie boję.
Czego, kocie, tutaj szukasz? Czy mam cię zaraz schrupać?
Wybacz, Panie, że przeszkadzam, lecz o czarach swych słyszałem.
I co z tego?
Ludzie mówią, że potrafi słonia zmienić się wielkiego.
Tak, to prawda. Nic trudnego.
Czarowniku mój kochany, takie czary wszyscy znają. W małą myszkę zmienić proszę, a twój talent sam rozgłoszę.
No to zobacz, kocie szary, jak skuteczne są me czary.
Śmieszny olbrzym.
Nie do wiary. W samą porę, w samą porę.
Idź, chowaj się za krzakiem, nadciąga król orszakiem.
Uwaga! Z drogi, śledzie, bo król z krewnami jedzie. Uważaj, przecież wołam, chcesz dostać się pod koła?
Jam sługa mego pana, barona Barabana.
Kot w butach daje słowo.
Więc zjawił się na nowo?
Wyrasta jak z ziemi. Czy pan twój dary śle mi?
Mój pan ze swojej włości dla króla jegomości śledztwa zająców darzy i pokłon złoży ołtarzu.
Dzięki ci, mości kocie, masz tu dukata w złocie.
Nie, nie trzeba mi zapłaty. Mój pan jest dość bogaty. Nie dbamy o dukaty.
Tato, chcemy poznać pana barona Barabana. Czy słyszysz? Bo inaczej natychmiast się rozpłaczę.
Córeczki ukochane, nie teraz, jutro spojrzę. Dziś przyjąć go nie mogę. Ruszamy w dalszą drogę.
Już może wyjść za krzaka i teraz szybkością ptaka musimy drogą prostą na przełaj gnać do mostu, by znaleźć się nad rzeką. To tutaj, niedaleko, byleby zdążyć w porę.
Zagrobię kroki w porę, biegnę, pędzę.
Za wolno! Jeszcze prędzej!
Zadałem się z filutem i co się teraz stanie?
Leć, panie Barabanie! Spoza tego wzgórza rzeka już się wynurza. Teraz nie traćmy czasu. Dobiega Turko z lasu. Rób, co każę, tego mój plan wymaga. Zaufaj, skacz do wody. Mam powody, byś tonął. Skacz do wody. Toń po prostu. Na pomoc! Pan mój tonie! Kto żywiem go ratuje? Napadli na nas zbóje! Okradli nas! Pobili nas! Ratujcie, ludzie mili!
Słyszycie to wołanie? Niechże kolasa stanie. Pośpieszcie się, dworzanie.
Kot najjaśniejszy, panie, kot w butach, tak, poznaję. O tato, wielkie nieba, popędź tą całą zgraję, z pomocą śpieszyć trzeba. Mam, trzymam go!
Nareszcie, tu go na brzeg zawieźli.
Czy żyje? Tak, królewny, żyje i to na pewno.
Dajcie mu nowe szaty, ubierzcie w strój bogaty, niech przyjdzie do mnie żwawo, chcę poznać go, mam prawo. Witam szanownego kota oraz wielmożnego pana, barona Barabana.
Ja jestem Kotando, mruczanto, murmurando, dziękujemy za zaproszenie.
Witaj, królu, witajcie, królewno, królewny. Miło mi gościć w waszych królewskich progach. Dziękuję za okazaną pomoc. Chciałbym zaprosić pańskie córki na bal.
Na bal? Tak!
Jesteśmy skompromitowani!
To zdrada! Wynoście się z pałacu!
Lupa, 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 to ma lupę.
Ty jesteś Kokotando, Mruczando, Murmurando, nasz król?
Ja jestem Kokotando, Mruczando, Murmurando, wasz król.